Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia łączy ze sobą miasta, a od teraz połączy także mieszkańców. Podczas pierwszego spotkania z cyklu Miasta Idei dowiedzieliśmy się, że to właśnie oni powinni mieć szczególny wpływ na to, co się dzieje.
Formułę Miast Idei sprawdzaliśmy już w zeszłym roku i ta formuła nam się spodobała, bo angażuje mieszkańców. W zeszłym roku mieliśmy już kilka spotkań z mieszkańcami, rozmawialiśmy na tematy, którymi się zajmujemy. Między innymi było to spotkanie poświęcone zrównoważonej mobilności czy ruchowi pieszych. I na tych spotkaniach spotykamy się nie tylko z mieszkańcami, ale też z reprezentantami organizacji pozarządowych, ale i radnymi miast, którzy czynnie biorą udział w warsztatach, a później w dyskusji. I to jest bardzo dobre miejsce, w którym po prostu wykluwają się pewne idee.
Cykl spotkań rozpoczął się od warsztatów z mieszkańcami, podczas których poszukiwano najważniejszych tematów do wspólnego przepracowania z metropolią, a po jej zakończeniu odbyła się debata ekspercka.
Dzisiejsze warsztaty Otwarta Metropolia miały przede wszystkim służyć temu, żeby wspólnie z mieszkańcami zastanowić się, jak metropolia ma komunikować się z mieszkańcami. Metropolia to ciągle jest taki organizm, który mnóstwo z nas zna z nazwy, a nie zna dokładnie kompetencji, możliwości czy szans, jakie nam daje. Więc chcieliśmy o tym porozmawiać z mieszkańcami.
Myślę, że bardzo ciekawa inicjatywa i generalnie po prostu więcej takich inicjatyw we wszystkich miastach. Po prostu są miasta, które moim zdaniem nie rozumieją idei w ogóle metropolii. Najistotniejsza chyba jest rzecz, żeby samorządy, żeby przedstawiciele, którzy po prostu będą realizowali te zadania, wiedzieli, czym ma być metropolia, no ale to jest też to, o czym ja mówiłem, że musi być bardziej upowszechniona strategia rozwoju metropolii.
Ta rozmowa jest potrzebna i ona jest potrzebna nie tylko w Dąbrowie Górniczej, ale w całej metropolii. I ważne jest to, żebyśmy rozmawiali nie tylko jako samorządowcy, ale mogli aktywnie uczestniczyć w tej dyskusji mieszkańcy. Nie zawsze chętnie od razu chcą rozmawiać, ale też ważne jest to, jak się tej rozmowie przysłuchują. I to uważam, że w ogóle rozmowa w metropolii jest bardzo ważna.
Miasta Idei to bardzo interesująca i niezwykle istotna inicjatywa. Metropolia stopniowo staje się miejscem integracji różnych usług i polityk miast regionu, dlatego też dialog z mieszkańcami jest konieczny.